To jest myszka za ponad 700 zł, a to jest myszka za jakieś 600 zł. Co o nich wiemy? To, że to są bardzo popularne i dobre konstrukcje, zachwalane nie przez jednego gracza. Natomiast to jest Dark Project Novus Pro, który kosztuje nieco ponad 400 zł. I może tak genialny jak ten Razer Viper V3 Pro nie jest, szczególnie przez pryzmat tego malowania, którym niektórzy mogą się zachwycić, tak względem tych dwóch gryzoni wcale dużo nie odstaje, a kosztuje zdecydowanie mniej. Klasycznie zacznijmy sobie od sprawdzenia tego, co producent pokusił się dorzucić do środka opakowania poza gryzoniem. A tam 180 cm przewód typu paracord, odbiornik do komunikacji bezprzewodowej obsługujący 8000 Hz, zapasowe teflonowe ślizgacze i dodatkowy zestaw szklanych ślizgaczy. Poza tym również zestaw gripów do naklejenia, które zapewniają lepszy chwyt, a także instrukcja obsługi i karta gwarancyjna. Skoro jesteśmy zapoznani z zawartością opakowania, warto poznać chociaż podstawową specyfikację tego gryzonia. Po pierwsze, producent zapewnił topowy sensor, jakim jest PixArt PAW 3395 o maksymalnej rozdzielczości wynoszącej 26 000 dpi. Pod głównymi przyciskami umieszczono przełączniki nie byle jakie, bo optyczne Omrony. Na bokach za to Huano Black Shell White Dot, a mikroprzełącznik scrolla to Huano Black Shell Red Dot. I tutaj też warto zaznaczyć, że nie oszczędzono i wyposażono gryzonia w encoder scrolla od TTC, a dokładniej TTC Gold Dustproof. Oczywiście gryzoń może działać na dołączonym kabelku podczas jednoczesnego ładowania oraz bezprzewodowo poprzez dołączony adapter. Z pewnością warto wspomnieć o braku modułu Bluetooth, tylko pytanie, czy ktoś chciałby z niego korzystać, bo ten sam producent, ale w modelu jakieś 70 zł droższym, a mam na myśli tutaj Nexusa Ultra, taki moduł już zastosował. Czas pracy na baterii zadowalający, do 70 godzin. Ten gryzoń jest przeznaczony głównie do gamingu. No i ja zrobiłem już w tej recenzji jedną wpadkę, bo nie powiedziałem Wam o jej wadze, która wynosi 48 gramów, a jest to niewątpliwie bardzo istotna informacja, bo mamy tutaj do czynienia z ultralekką konstrukcją. Takie połączenie daje świetne wrażenia w grach, genialną precyzję i naprawdę pogrywając sobie w takiego Battlefielda 2042 bardzo dobrze się bawiłem. Natomiast sama mysz przypomina mi nieco Dark Project Nexus Ultra. Tam również są optyczne przełączniki i ten sam sensor, natomiast są delikatne zmiany w kształcie, które dla mnie akurat są na plus. Warto jednak pamiętać, że są one bardzo delikatne i wiele osób może nawet ich nie odczuć. Główna różnica to przede wszystkim czas pracy na baterii 70 kontra 120 godzin. Kolorystyka, gdzie Novus Pro występuje z tym akcentem fioletowego. Zdaję sobie sprawę, że nie każdemu musi się podobać takie połączenie kolorów. Ja również podchodziłem do tego sceptycznie, jednak finalnie mi się podoba, tylko problem z tym jest taki, że pozostałe peryferia rzadko, i to serio rzadko, występują w tym kolorze. Jesteśmy skazani tylko na tego jednego producenta, jeśli chcemy sobie komponować cały zestaw kolorystyczny.
U siebie na biurku miałem Dark Projecta Nexusa oraz Nexusa Ultra. Był nawet film porównawczy te dwie konstrukcje. Natomiast Novus Pro to dla mnie nowe odkrycie, nowe rozdanie tego producenta i śmiało mógłbym powiedzieć, że jest to najlepsza konstrukcja od tego cypryjskiego producenta, która bezpośrednio może rywalizować z Nexusem Ultra, jednak jedna i druga ma swoje mocne i słabe strony. Tak przeplatają się. Jedna uderza w tą, a za chwilę druga się odgryza czymś innym i w finalnym rozrachunku można by rzec, to zależy kto co woli. Głównie chodzi mi o zdecydowanie mniejszą podatność na palcowanie się, o ile występuje, tak nie jest aż tak widoczna jak w przypadku Nexusa Ultra i w dodatku jest to mysz o kilka gramów lżejsza. Warto też dodać, że Nexus Ultra pozwala na założenie szklanych ślizgaczy bez zdejmowania teflonowych, a przez ich grubość nie mamy problemów z ich działaniem, bo te szklane są grubsze od tych teflonowych. Natomiast w Novusie musimy teflony zastąpić szklanymi w tym samym miejscu, ale za to mamy gdzie ukryć odbiornik 2,4 GHz. Poza tym warto mieć na względzie bardzo dobre spasowanie, brak ostrych krawędzi i nieco uginający się plastik od spodu, ale nie czepiałbym się tego, dlatego że trzeba do tego użyć już dosyć sporo siły. Boczne przyciski są fajnie rozmieszczone, czujemy je pod górną częścią kciuka, ale nie na tyle, by je przypadkowo wcisnąć. Można za to wcisnąć któryś z przycisków bocznych, wciskając plastik pod dedykowanymi przyciskami. Ale wymaga to użycia znacznej siły i nie ma aż takiej patologii, jaką prezentowałem na przykład recenzji Trust Redex u mnie na kanale. Jeszcze wspomniałbym o scrollu, który ma spore pozycjonowanie i zdecydowanie największe spośród myszek, które ostatnio spotkałem. To nie znaczy, że jest dobrze lub źle. To jest charakterystyka, którą się lubi lub nie, ewentualnie do niej się przywyka. Ja nie jestem wybredny, więc mi się to podoba. Zanim podsumujemy sobie całość, zerknijmy, co ciekawego wrzucono do oprogramowania. Pierwsza zakładka to taka klasyka jak na 2025 rok, czyli możliwość konfiguracji każdego z przycisków, można też dostosować debounce time. Druga to zarządzanie DPI, można dostosować ile herców chcemy, LOD i tak dalej. Trzecia zakładka poświęcona w pełni makrom, a ostatnia umożliwia sprawdzenie stanu firmware, ustawienie czasu usypiania i tak dalej. Z języku do wyboru jest tylko angielski. Ten gryzoń, który trzymam w ręce, czyli Novus Pro, jest to z pewnością bardzo dobra myszka. Natomiast należy pamiętać, że Dark Project stworzył sobie konkurencję wewnątrz marki, bo tak naprawdę Nexus Ultra i sam Novus Pro są to zbliżone myszki, które mają również zbliżoną wycenę. Nie różnią się też zbytnio zawartością opakowania, a przykładowo taki Novus, przez to, że jest tańszy, znowu ma problem z tym, że niestety krócej pracuje na baterii. Natomiast jest zupełnie innej kolorystyki. Pytanie, czy tobie leży ten fioletowy akcent. Mi na pewno leży to, że jest zdecydowanie mniej podatny na palcowanie względem Nexusa Ultra, który pod tym względem jest naprawdę uciążliwy.